Auto, które powinno od nas otrzymać nieco więcej ciepła. Fordowi udało się stworzyć znakomity samochód, ale ciągle jeszcze nie wszedł do naszych samochodowych serc, tak jak inne samochody, często o wiele mniej wartościowe. Focus odnosi same sukcesy. Pierwszy to jakość. W ocenie specjalistycznych firm niemieckich, które oceniają auta pod kątem jakości, Focus znalazł się na jednym z czołowych miejsc obok słynnych samochodów japońskich. Wersje Focusa, jak choćby ta RS, ciągle pozwalają znaleźć w nim coś zupełnie nowego, chociaż ta linia New Edge już troszeczkę wydaje się nieco staromodna. Optymalny wydaje nam się dla tego samochodu silnik 1600. Ponad 100 koni mechanicznych, jednostka dynamiczna i cicha. 1800 z Mondeo jest zupełnie niepotrzebny, ale pojawiła się zupełnie nowa moc w tym aucie. To jest nowy diesel, oszczędny, choć na polskim rynku nieco za drogi. Focusa testowaliśmy na torze prób Akademii Bezpiecznej Jazdy. To potwierdziło jego znakomite, już legendarne zalety zawieszenia. Takiego spotkania w programie 4x4 jeszcze nie było. Co to jest? Napęd na 4 koła? Silnik Iveco? Wolno ssący lub turbodoładowany? Przedstawiamy Państwu maszynę, urządzenie, które ma wszystkie zalety elegancji auta i niesamowitą użyteczność, a przy tym jest polskie.
Dzieje się to w czasach niezwykłych. Niezwykłych dlatego, że z rynku polskiego zniknęli pozostali polscy producenci i zostaliśmy sami. Także koparka ładowarka nasza jest jedynym polskim wyrobem, który musi konkurować z produktami zachodnimi.
A może jakością przede wszystkim, a także ceną. Ta maszyna to koparko-ładowarka, która, jak liczą i zarówno ci, którzy byli na konferencji prasowej, jak przedstawiciele prezydenta, rządu, Sejmu, będzie podstawową maszyną do budowy polskich autostrad. I na to właśnie wszyscy czekają. To będzie największy sukces tego urządzenia, które ma silnik dieslowski, automatyczną skrzynię biegów, 4 biegi w przód, 4 biegi w tył i przepiękną formę.
Można wygrać z najpotężniejszymi na rynku w tej dziedzinie?
Można. Można w pewnych niszach rynkowych oczywiście. My nie mamy takich ambicji, żeby pokonać Caterpillara, czy Komatsu, czy JCB, ale absolutnie zagarnąć dobry obszar rynku, a w Polsce stać się liderem.
Jak wiele zależy od programu budowy autostrad w Polsce?
Na pewno wiele zależy, bo tego typu maszyny, nie tylko ta maszyna, ale inne maszyny produkowane w Hucie Stalowa Wola mogą uczestniczyć w budowie polskich autostrad. Przygotowujemy specjalną ofertę i na pewno sprzedaż tych maszyn i tego typu maszyny, tej maszyny na pewno zdecydowanie może być większa, jeśli ruszy program budowy autostrad.
A więc tradycja już jest. Huta Stalowa Wola przypomina jeszcze czasy Centralnego Kręgu Przemysłowego, który tak pięknie opisywał Wańkowicz. Wszystko jest polskie. Polskie maszyny, tylko polski program budowy dróg ciągle czeka na polską decyzję. Dlatego pokazujemy takie polskie urządzenia. Spełnimy twoje marzenia w sobotę o 15. Już niedługo, w ostatnią sobotę miesiąca, spełnimy któreś z waszych marzeń. Na razie szukamy Hummera dla pani, która marzy, aby tym autem właśnie pojechał jej chłopak. A o czym marzycie jeszcze? Maciej z Wiernowa chce pojechać kabrioletem do Nevady. Marcin z Ścinawy Średniej chce, aby Hołek zdobył wreszcie sponsora. Łukasz z Gostynina chce pojechać z kucharem. Są marzenia, aby pojeździć Harley'em, amerykańską ciężarówką i żeby z nami robić program 4x4. Które z tych marzeń się spełni? Dowiemy się w ostatnią sobotę marca. Nie bójcie się marzyć i nie nakładajcie na swoje marzenia żadnych ograniczeń.
Sponsorem programu jest Castrol, producent oleju silnikowego GTX Magnatec.
Czy można mieć taką sylwetkę, gdy nie ma się czasu ćwiczyć? Albo ma się siedzącą pracę? Lub też niedawno zostało się młodą mamą. Czy jest to w ogóle możliwe?
Ja też myślałem, że to niemożliwe. Okazuje się jednak, że 10 minut dziennie wystarczy, bez jakichkolwiek ćwiczeń, wysiłku i forsowania się, aby mieć sylwetkę, o jakiej inni tylko mogą pomarzyć. Za cenę, o której inni też mogą pomarzyć.
Co więcej, nie potrzeba wam żadnej siłowni, ani żadnych ćwiczeń i diet, aby zawsze mieć zgrabną i młodą sylwetkę. A jak to zrobić? Sięgnąć po UpGymnik, dostępny od dziś w specjalnie niewiarygodnie niskiej cenie. Posmaruj jego wewnętrzną silikonową stronę jakimkolwiek żelem wodnym do ciała. Załóż, włącz odpowiedni program i UpGymnik zrobi wszystko za ciebie. Wyrzeźbi muskuły bicepsów, wysmukli mięśnie twoich ud, ukształtuje mięśnie brzucha, spali zbędny tłuszcz i usunie cellulitis. UpGymnik wytwarza precyzyjnie dobrany impuls elektryczny o niskiej częstotliwości. Nie bój się. Specjalna silikonowa osłona całkowicie ochroni cię przed poparzeniem. Gdy włączasz UpGymnik, następuje skurcz mięśni. Mięśnie napinają się same. UpGymnik ćwiczy za ciebie. Bez względu na to, czy stoisz, czy cały czas siedzisz, czy też leżysz. 6 programów UpGymnika wzmocni, zrelaksuje, utwardzi, wyszczupli, ukształtuje mięśnie i pomoże zwalczyć cellulitis. Warto było, prawda?
Jest dzisiaj z nami mistrz Polski i Europy w kulturystyce, Radosław Słodkiewicz. Co ty na to?
Wiesz, nie każdy może być kulturystą. Nie ma na to albo czasu, albo pieniędzy, albo po prostu nie chce mu się spędzać wiele godzin w siłowni. Ale każdy powinien dbać o swoje ciało i każdy może dobrze wyglądać. Dlatego właściwym rozwiązaniem jest UpGymnik.
Nasze doświadczenie handlowe pozwala nam oferować Państwu to urządzenie nie za 299 zł, ani też za 199 zł, lecz w super promocyjnej cenie 169 zł. Zamów, zadzwoń 0 prefiks 61 85 80 200.
Płynie Wisła, płynie po polskiej krainie. Zobaczyła Kraków, pewnie go nie minie.
Z przyjemnością prezentuję Państwu Galę Gal piosenki biesiadnej, czyli wybór najpiękniejszych, najbardziej znanych piosenek biesiadnych. Ale będą również bonusy, czyli piosenki, których Państwo jeszcze nie słyszeliście i karaoke biesiadne. Śpiewajcie z nami!
Każdy z nas wie, że biesiada u Górnego to biesiada dla każdego. To piosenki do słuchania i do śpiewania.
O, Bella, Bella, Bella Marie, poszła Karolinka.
45 hitów, a do tego podkłady muzyczne i teksty piosenek. A wszystko po to, aby śpiewał razem z nami. 3 płyty za jedyne 87 zł lub 3 kasety za 45 zł. Zamów, zadzwoń 0 prefiks 61 85 80 200.
W imieniu prawa. Prawdziwe sprawy, zawodowi sędziowie, autentyczne wyroki. Wielkie i małe dramaty sądowe. Scenariusze z życia wzięte. W imieniu prawa to pierwszy tego typu program w Polsce. Już we wtorek, 12 marca o godzinie 17:50.
Niemniej jednak
Wnoszę o karę 15 lat pozbawienia wolności.
wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. To wszystko przez ciebie! To wszystko przez ciebie!
Moje pijackie życie to ja nie dostrzegałem nic. A teraz po prostu taki byłem na normalnych czasach nad morzem.